Wysłałem taką paczkę, która miała kosztować około 14 zł, a musiałem za nią dopłacić 1700 zł.
Prowadzę sklep internetowy z zabawkami. Za pośrednictwem tej strony internetowej wysłałem 12 przesyłek, a teraz żądają ode mnie ponad 3000 zł dopłaty.
Wysyłałam paczkę mniej więcej takiej zawartości o wadze 100 kg. Zapłaciłam za tą przesyłkę 147 zł. Po czym kazali mi dopłacić 2047 zł, a jej waga w trakcie transportu wzrosła o 250 kg.
Pan Krzysztof od 2 lat prowadzi sklep internetowy z zabawkami. Kilka miesięcy temu postanowił zmienić dostawcę usług kurierskich. Szukał najtańszej oferty.
Pisałem na internecie w porównywarce pośredników brokerów. No i <laughs> było na pierwszym miejscu. No i stwierdziłem, że wyślę pierwszą przesyłkę, zobaczę, jak u nich działa system, jak u nich działają procedury, no i czy w ogóle dojdzie ta przesyłka.
Firma, o której mowa, jest pośrednikiem w zamawianiu usług firm kurierskich. Każdy, kto chce skorzystać z jej usług, musi przygotować paczkę, zmierzyć ją i zważyć, a następnie te wymiary wpisać na stronie internetowej. Wtedy dowiadujemy się, za pośrednictwem której z firm kurierskich możemy wysłać paczkę najtaniej. Wystarczy kliknąć, wybierając najtańszego usługodawcę, i w naszym imieniu paczkę wysyła pośrednik. My drukujemy tylko dokumenty nadania, a paczkę odbiera kurier.
Pierwsze 7 przesyłek bez problemu poleciało, doleciało, klienci je odebrali.
No więc kiedy zaczęły się problemy? Przecież wszystko poszło zgodnie z planem.
Pewnego dnia na moim koncie pojawiło się na początku magiczne 125 zł dopłaty. Bardzo mnie to zdziwiło.
Wszystkie przesyłki były takie same.
Tak, wszystkie były te same.
I nagle któraś z rzędu,
Ósma okazała się ponadgabarytowa.
a 7 poprzednich,
Było idealnych.
Firma pośrednicząca w wysyłce paczki pana Krzysztofa uznała, że była ona większa niż podano i stwierdziła, że mężczyzna musi dopłacić 150 zł.
Zawsze na pudełku jest podana wysokość, długość i szerokość i ciężar pudełka.
czyli tak, 138.
138 na 70 na 48 w tym przypadku.
I takie dane pan wpisuje na tej stronie.
Tak, tak, takie dane są wpisywane.
Dlaczego kwestionowane są te wymiary, które są na pudełku?
Bo moim zdaniem firma chce wyłudzić pieniądze. Tak mi się wydaje. No jeśli jest wszystko na pudełku, jeśli jest waga i to jest zgodne z regulaminem, no to w czym jest problem?
Wkrótce okazało się, że 6 kolejnych paczek też ma większe wymiary i tym razem trzeba dopłacić już znacznie więcej, bo ponad 600 zł.
Nie ukrywam, że miałem ten długopis w ręce i wypadł mi i zdębiałem. Na pytanie, o co chodzi, pani mi wytłumaczyła, że muszę te pieniążki najpierw zapłacić i dopiero wtedy mogę zrobić reklamację.
Pan Krzysztof zapłacił 125 zł za pierwszą paczkę i złożył reklamację. Miał nadzieję, że pośrednik przedstawi mu dowód na to, że przesyłka była większa niż zadeklarował i prześle protokół potwierdzający ten fakt. Jednak mimo że od tego czasu minęły ponad 3 miesiące, nadal czeka na rozpatrzenie reklamacji.
Czyli pan do tej pory nie wie właściwie, co to było. Za ciężka paczka, za duża.
Nie, no nie wiem, ponieważ nie mam <laughs> protokołu weryfikacyjnego.
No to na jakiej podstawie chcą, no, domagają się tych pieniędzy?
Przypuszczałem, że to jest tylko ich wymysł i wielka wyobraźnia i po prostu próba wymuszenia, próba ściągnięcia jakichś pieniędzy od klientów.
107 na 110.
A grubość? W tej najszerszej, no?
Grubość około 20 cm.